Chwała Bogu, bracia i siostry. Zanim rozpocznę usługę słowem, pozwólcie, że może tak po człowieczemu, po ludzku podzielę się swoimi wrażeniami. Nie wiem jak wy, ale no, jestem pod wrażeniem tego, co widziałem i słyszałem. Patrząc na te dziadki, no trudno jest czasami ukryć wzruszenie, może czasami uśmiech się pojawia, ale kochani, chwała Bogu za to, że są ci, którzy wielbią, chwalą, błogosławią, wspominają i pamiętają o imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen. Otóż, moi drodzy, chcę rozpocząć słowami, stwierdzeniem pewnego kaznodziei. Dano mu przydomek, nazwano go księciem kaznodziei. Był na tyle używany przez Boga, jego usługi były na tyle błogosławione, na tyle tam było Ducha Świętego, pomazania i namaszczenia, że pewnego razu stanął za kazalnicą i powiedział: kiedy moje serce słyszy wieść o Jezusie Chrystusie, ono się raduje. Mój duch ożywa. Dzisiaj z łaski Bożej, kochani, Jezus Chrystus jest na ustach wszystkich. Mam taką nadzieję, w tą wierzę w każdym, kto jest na tym miejscu i na tej sali. Począwszy od tych najmłodszych dzieci, i tak rozpocząłem o nich. Pamiętacie słowa Jezusa Chrystusa? No kiedy matki kochające, widząc, że Jezus Chrystus to nie jest zwykły człowiek, widząc to błogosławieństwo, które wypływa z Jego osoby, przynosiły dziadki, Pan Jezus brał je w ramiona, On je błogosławił. I wówczas uczniowie, no taka postawa wydawałoby się no zaskakująca. Oni zaczęli gromić, a Jezus powiada: nie zabraniajcie dziadkom przychodzić do mnie, albowiem takich jest co? Królestwo Boże. Biblia nam mówi, że z ust niemowląt i ssących zgotowałeś chwałę na przekór nieprzyjacielowi. Jak to jest możliwe? Wiecie, sam fakt, że jest dzieciątko, że jest istota żywa, że ona się porusza, że ona oddycha, że ona widzi, że ona słyszy, że ona podnosi rękę, że ona chodzi, to jest błogosławieństwo. Wiecie dlaczego? My i ty, i każdy z nas, począwszy od tych najmniejszych przed paroma chwilami, których widzieliśmy, zostali stworzeni i jesteśmy stworzeni na wzór i podobieństwo w Boże. W tym również przejawia się Boża chwała. Kochani, otóż patrząc na Słowo Boże, no troszkę taką nostalgią podzielę się w swoim sercu. No miałem taki dylemat, wybaczcie, może to, co powiem, będzie zbyt szczere, ale tak było.
Obejrzałem pewien filmik odnośnie Bożego Narodzenia, jeden, drugi. Wiecie, tak w moim sercu zrodziły się takie negatywne myśli. A filmiki brzmiały, może nie wiem, kto z was to oglądał, czy świętować Boże Narodzenie, co z tym Bożym Narodzeniem? Boże Narodzenie, święto, już nie powiem jakie, bo to byłoby zbyt obelżywe i obraźliwe. I kochani, kiedy takich rzeczy posłuchasz, zaczynasz się zastanawiać. Przychodzi taka konsternacja. No, słowa działają, nauka działa, a jeszcze jak się wymieni pewne rzeczy z historii, to wydaje się, że już wszystko jasne. Ale kochani, jakiekolwiek by nie było święto, chciałbym dzisiaj, abyśmy się zastanowili troszkę, zanim przejdziemy do tej uroczystości, pamiątki świątecznej, abyśmy się zastanowili nad słowem święto. Nie wiem, czy kiedykolwiek byście się nad tym zastanawiali. No, przychodzi ktoś, no bracie, pamiętam przez 23 lata w moim życiu święto to była czerwona kartka w kalendarzu i napis, który czytałem. Najczęściej to było Boże Narodzenie. Ale kochani, gdyby dzisiaj ktoś ciebie zapytał, no bracie, no a co ty rozumiesz pod pojęciem słowa święto, prawda? No i jak to zinterpretować? Wiecie, no święto to jest dzień wolny od pracy, uroczysty, mający charakter albo religijny, albo państwowy. Ale kochani, kiedy patrzymy na święto nie w naszym polskim języku, ale języku, którego nie znam i wszystko to, co wiem o nim, to to skąd pochodzi, czyli z Izraela, hebrajski, to święto jest na tyle błogosławione, że myślę, że konieczną dzisiaj rzeczą jest, jeśli kiedykolwiek w twoim sercu zrodzi się myśl, wątpliwość, jak jest ze świętami, abyś miał odpowiedź. I dla tych, którzy cię zapyta, aby i twoja dusza, i moja była ubłogosławiona. Wiecie, otóż słowo święto w języku hebrajskim, ono ma trzy określenia. I ono dużo więcej znaczy o tym wszystkim, o czym dzisiaj już wspominałem i powiedziałem. I pierwsze słowo z języka hebrajskiego, pierwsze określenie dla słowa święto znaczy hak. Nie ten, którym się coś wyciąga, jak nam się kojarzy, ale w hebrajskim słowo hak znaczy korowód wydarzeń upamiętniających. Coś miało miejsce, coś się wydarzyło, a ty o tym pamiętasz, przypominasz, to jest w twojej myśli, w twoim sercu i w twojej pamięci. To przynosi i rodzi błogosławieństwo. A więc pierwsze słowo hak. Drugie określenie to jest meot.
To jest czas oddzielony, przeznaczony dla Boga. I pomyślałem sobie, Panie, to ja święto mam codziennie. To ja święto mam, kiedy biorę tą świętą księgę do ręki. To ja mam święto, kiedy mam społeczność z Tobą, kiedy się modlę. To ja mam święto, kiedy poszczę przed Twoim obliczem. To jest czas w Twoim i w moim sercu przeznaczony. Ty dysponujesz tym czasem i oddajesz go, poświęcasz dla Boga. A więc to drugie słowo meot. I jest trzecie, mikra. I ono oznacza przygotowanie. I kiedy te trzy słowa złączymy i one nam pokaże całość, zobaczymy, czym święto powinno być w Twoim i w moim życiu. To nie jest tylko to przygotowanie kulinarne. To nie jest tylko to, że taka społeczność w tej czy mniejszym, czy większym gronie, ale to jest leto, jak jeden z braci powiedział, dla Twojej duszy. To jest wiosna dla Twojej duszy. To jest lato, czas społeczności przed Jego świętym obliczem. Kochani, nie wiem jak wy, dla mnie to było odkrycie. Posługiwał na ten temat pewien pastor, który swoje korzenie ma i wywodzi się z narodu wybranego izraelskiego i po dzień dzisiejszy służy Bogu. Kiedy ja się o tym dowiedziałem, kochani, nie wiem jak wy, ale moje serce się rozradowało. I kiedy już oglądałem to, czego może by ktoś powiedział, nie powinienem oglądać, ale ja wiedziałem, co znaczy świętować w swoim sercu, co znaczy świętować przed obliczem Bożym. Takich świąt i takiego błogosławieństwa życzę wam tutaj z tego miejsca. Kochani, pewnemu człowiekowi zadano pytanie, no a czym się różni chrześcijaństwo od wszystkich innych religii? Cztery podstawowe. Wiecie, co on powiedział? Powiedział o dwóch rzeczach bardzo błogosławionych. Pierwsza mówi, to co on powiedział, jego słowa brzmiały, że tylko chrześcijaństwo ma swoje korzenie wyciągnięte, wzięte, zaczerpnięte z historii. A więc są rodowody, jest udokumentowanie historyczne, jest potwierdzenie przez historię, te 42 pokolenia, o których mówi nam Biblia. Mało tego, sam rodowód Jezusa Chrystusa. Pamiętam, kiedy pierwszy raz czytałem Biblię, Biblię, ileż to sprawiło mi trudności, niektórzy pozostawiają, ale jest to w Biblii zapisane, abyś wiedział i miał tą świadomość i widział, co błogosławionego najbardziej tkwi w chrześcijaństwie. I druga rzecz, o której wspomniał. Wiecie, odnośnie tego, że zbawienie nie mamy z naszych dobrych uczynków, coś, co wypływa z nas, ale jak już słyszeliśmy, to zbawienie przyniósł nam i dał Jezus Chrystus. I słowo imię Jezus to nie było unikalne w tamtych czasach. O wielu Jezusach czytamy, już nawet i w Starym Testamencie, Księga Jozuego. I czytamy o wielu Jezusach w Dziejach Apostolskich, kochani, ale Jezus, imię znaczy z hebrajskiego, jak pamiętacie, Jeszuwa. On zbawia i tak jest po dzień dzisiejszy. Kochani, patrząc na Jezusa Chrystusa, na Jego biografię, nie będzie to kazanie biograficzne, ale był taki moment w moim życiu parę dni temu. No dla mnie to było odkrycie, może dla ciebie, bracie, nie. Ale kiedy patrzysz na osobę Jezusa Chrystusa, wszystko to dotyczy Jego osoby, wszystko co dotyczy Jego charakteru, wszystko co dotyczy profilu Jego osobowości, dla nas jest ono błogosławieństwem. I teraz począwszy od początku, jak i w czym przejawia się błogosławieństwo w Jego narodzinach, jak i w czym przejawia się błogosławieństwo w Jego życiu, w czym tkwi błogosławieństwo, wydawało się takie przeciwstawne słowo, w Jego śmierci, w Jego zmartwychwstaniu, w Jego wniebowstąpieniu. Wszystko to dotyczy Jezusa, dla mnie i dla ciebie jest błogosławieństwem. Pan Bóg powiedział w słowie swoim, że Bóg posłał Syna swego, aby tobie i mi, jak myślicie, co robił? Błogosławił. Z tego błogosławieństwa ty i ja korzystamy po dzień dzisiejszy. I chwała Mu za to. Kochani, fragment, który chciałbym dzisiaj poruszyć. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, no, czy doceniamy rangę i wagę tych świąt. Wiecie, żeby to docenić, no, patrzę na swoje życie, 30 lat w wierze, nie pierwsza pamiątka narodzin obchodzona w naszym zborze, jak wiecie, nie pierwsza pamiątka w twoim życiu, ale kochani, czy my widzimy to, co w tym jest najcenniejszego, czy my to dostrzegamy, czy my jesteśmy to w stanie zauważyć, bo jeśli to zrobimy, to zobaczymy, jakie błogosławieństwo z tego popłynie. I dzisiaj właśnie o tych rzeczach chciałbym wspomnieć.
Na podstawie Słowa Bożego i otwórzmy wspólnie Ewangelię Świętego Marka. Będziemy czytać kilka fragmentów, ale na sam początek, może w nawiązaniu do tego, co powiedziałem i tej obietnicy, którą złożyłem, kiedy usługiwałem ostatnio w niedzielę. Powiedziałem, jeśli Pan Bóg da taką możliwość i taką sposobność, to do tego tematu wrócimy. Chciałbym dzisiaj zwiastować o celu przyjścia Jezusa Chrystusa na tej ziemi. Po co przyszedł? Wiemy, że wszystko było w Bożym planie, jest w Bożym zamiarze i Pan Bóg czuwał nad tym planem i On go realizuje punkt po punkcie po dzień dzisiejszy, dotyczący osoby Jezusa Chrystusa. Ale kochani, kto ma, wspólnie otwórzmy Ewangelię Świętego Marka, 41 werset 10 rozdziału Ewangelia Świętego Marka. Historia dobrze znana, ale przypomnijmy ją króciutko. Gdy to usłyszało 10, poczęli się oburzać na Jakuba i Jana, ale Jezus przywoławszy ich, rzekł do nich: wiecie, że ci, którzy uważa się za władców narodów, nadużywają swojej władzy nad nimi, a możni ich rządzą nimi samowolnie. Lecz nie tak ma być między wami. Ale ktokolwiek by chciał być między wami wielki, niech będzie sługą waszym, a ktokolwiek by chciał być między wami pierwszy, niech będzie sługą wszystkich. Albowiem, i na ten werset chciałbym zwrócić szczególną uwagę, albowiem, jeśli Biblia mówi albowiem, to Pan Bóg w tych słowach pragnie, abyśmy dostrzegli głębię sens i to, co Pan Bóg chce powiedzieć. A jest powiedziane tak: albowiem Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i oddać swe życie na okup za wielu. Nie wiem, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, bracie, siostry, nad tym wersetem, może jednym z wielu w Słowie Bożym, w Piśmie Świętym, ale wiecie, co mnie dotknęło? Pierwsza rzecz, to jest tytuł Syn Człowieczy. Wiecie, czytamy w Księdze Daniela, ale w Nowym Testamencie ten tytuł Jezus Chrystus nadaje sam sobie osobiście i czytamy bodajże, jeśli dobrze pamiętam, co najmniej w 60 miejscach w Nowym Testamencie. I ten Syn Człowieczy świadczy dzisiaj on o nim jako tym, że był również tym niemowlęciem, był tym dziecięciem, był tym noworodkiem, może na samym początku trzeba byłoby powiedzieć, o czym śpiewały i recytowały dzieci.
I ten Syn Człowieczy, jego przyjście miało określony cel, określone znaczenie i określone błogosławieństwo. Wiecie, to mnie zadziwia. Gdyby dzisiaj komuś ktoś powiedział, słuchaj, no ty narodziłeś się na tej ziemi po to, aby mi służyć. My byśmy powiedzieli, nie wiem, czykolwiek kto chciałby w takim układzie żyć, poruszać się, działać i aby dni jego życie tak przebiegało. Ale Biblia nam mówi, abyś ty i ja docenił ten fakt, o którym Pan Bóg mówi, że Syn Człowieczy przyszedł nie po to, aby się przed Nim kłaniano, choć wielu przychodziło i co robiło? Skłaniało się, oddawało pokłon. Nawet uczniowie pańscy to uczynili, kiedy była burza na morzu i zobaczyli, co się stało, kiedy On wypowiada słowa. I Syn Człowieczy przyszedł nie po to, aby Mu służono, lecz aby służyć. Wiecie, kiedy mówimy o służeniu, to jest też błogosławione słowo. I ono ma minimum 5 cech sług, 6, które powinny być w twoim i w moim życiu, jeśli uważasz siebie za sługę Jezusa Chrystusa. Jeśli uważasz siebie za dziecko Boże, patrząc na wzór i przykład, który jest nam podany i opisany na stronicach Słowa Bożego. Ale to, o czym chciałbym dzisiaj powiedzieć, ktoś pięknie powiedział, nie wiem, czy się zgodzicie, czy nie, że najpewniejsza informacja, najbardziej wiarygodna, godna zaufania, przyjęcia, potwierdzająca prawdę, gdzie jest? U źródła. I chcę przytoczyć parę wersetów, przypomnieć każdemu z nas, sobie również, co Pan Jezus Chrystus powiedział o swoim przyjściu. W jak cudowny sposób, jak umiejętnie, jak błogosławienie On to wyraża i mówi. I pozwólcie, że parę miejsc przeczytamy i prześledzimy wspólnie ku naszemu wspólnemu zbudowaniu. Pamiętacie Ewangelię Świętego Jana? Takie szczególne, dramatyczne spotkanie namiestnika, mogę powiedzieć rządcę króla na wczesne czasy, Pilat, władca i Jezus Chrystus. I dialog między nimi. 37 werset rozdziału, kochani, 18 Ewangelii Świętego Jana mówi nam. Rzekł mu tedy Pilat, a więc jesteś królem, odpowiedział mu Jezus. Sam mówisz, że jestem królem. Ja się narodziłem I na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. I posłuchajcie tego. Każdy, kto z prawdy jest, słucha głosu mego. I gdybyś dzisiaj ciebie i mnie ktoś zapytał, co to jest prawda? Zbieżność faktów z rzeczywistością. Ale kiedy popatrzysz na Jezusa Chrystusa i przypomnisz Jego słowa, które powiedział: ja jestem droga, prawda i życie. I nikt nie przychodzi do Ojca mojego, jak tylko przeze mnie. To jest droga, to jest prawda i życie po dzień dzisiejszy. Kochani, jeszcze jeden werset Ewangelii 10, rozdział 10, werset. Dwie dziesiątki, łatwy do zapamiętania i czytamy tak. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zarzynać i wytracać. Ja przyszedłem, aby mieli życie i co? I obfitowały. W Jezusie Chrystusie, mój drogi bracie, siostro, przyjacielu i słuchaczu, jest życie. I to życie po rosyjsku z izbytkiem, w obfitości, z błogosławieństwem, w radości, w pokoju i tak dalej, i tak dalej. Jezus Chrystus przyszedł na tą ziemię, aby tobie i mi dać życie i to życie w obfitości. Kochani, jest jeszcze taki jeden werset ze Słowa Bożego, kiedy Pan Jezus Chrystus spotyka się z faryzeuszami i pyta ich, no faryzeusze pytają, no czy my jesteśmy ślepi, czy my widzimy? I Pan Jezus mówi do nich, jeśli mówicie, że co? Widzicie, to jacy jesteście? Ślepymi, prawda? Jezus Chrystus przyszedł na tą ziemię, aby otworzyć twoje i moje oczy. Abyś mógł zobaczyć, po pierwsze, co jest najcenniejsze w życiu. Po drugie, kogo słuchać. Po trzecie, abyś wiedział, dokąd zmierzasz. Po czwarte, abyś wiedział, komu służyć. Po piąte, aby mieć rozgraniczenie tego, co jest dobre, a co złe. Co jest dla ciebie błogosławieństwem, a co jest przekleństwem i tak dalej, i tak dalej. Pan Jezus do uczniów swoich powiedział takie słowa: błogosławione oczy wasze, że widzą, błogosławione uszy wasze, że słyszą. Albowiem powiadam wam, wielu chciało co?
Widzieć, co wy widzicie. Wielu chciało możnych i królów słyszeć to, co wy słyszycie, ale im nie było dane. A ty i ja masz pełną świadomość tego, że Jezus Chrystus przyszedł, aby przynieść i dać błogosławieństwo. Kochani, nie sposób jest dzisiaj pominąć werset z Ewangelii Świętego Jana, z Ewangelii Jana 3:16, ale bardzo ciekawy jest i 3:15, i 3:17. I tam jest powiedziane tak jak Mojżesz. Pan Jezus mówi, wywyższył co? Węża na pustyni. Tak musi być wywyższony kto? Syn Człowieczy. Aby każdy, kto w Niego wierzy, miał żywot wieczny. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny, życie wieczne. I nie posłał Bóg Syna na świat, aby świat sądził, lecz aby świat przez Niego był co? Zbawiony. Znane wersety, myślę, że te dzieciaczki, które stały, zarecytowałyby go z łatwością. Ale kiedy popatrzysz na swoje życie i zapytasz, komu służysz, w kogo wierzysz, dokąd zmierzasz, czy jesteś człowiekiem zbawionym, gdzie jest to zbawione, w kim jest to zbawienie. Bóg to dokonał dla twojego i mojego błogosławieństwa. I kochani, patrząc na Słowo Boże, należałoby powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy, że Syn Człowieczy, Jezus Chrystus, przyszedł na tą ziemię, aby zniweczyć, zniszczyć dzieła diabelskie. Abyś ty i ja wiedział na każdy moment i chwilę swojego życia, że w Jezusie masz zwycięstwo. Amen. Pan Jezus powiedział, ufajcie, ja zwyciężyłem świat. Na świecie ucisk mieć będziecie. I ten ucisk powoduje to, że wielu się potyka. Ten ucisk powoduje to, że wielu nie dochowuje wiary. Ten ucisk powoduje to, że wielu odstępuje i odchodzi. A ty, mój bracie i siostro, masz błogosławieństwo i mamy w Jezusie Chrystusie. Może tak tych paru rzeczy wspomnę. Wiem, że wiele pozostawiam, patrzę na zegarek. Poszukajcie. Niech ta dociekliwość będzie w waszym sercu, bo wszystko, czegokolwiek byśmy nie dopowiedzieli, kochani, one umniejsza dzieło Chrystusa Jezusa w twoim i w moim sercu. Ale myślę, jest dla nas i błogosławieństwo to, co już słyszeliśmy. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Amen.